Cześć, witam na obchodzie. Mamy połowę września. Taka właśnie ruda żelaza występuje w wielu miejscach na działce. Zbieramy sukcesywnie te kamienie, ale to jest nie do wyzbierania. Na kilkudziesięciu centymetrach pod ziemią potrafią być takie duże głazy jak ten. Zachodnia strona działki. Na lewo świeże założenie, ogród leśny, o którym w osobnym odcinku. Tutaj dzięki wielkiej uprzejmości sąsiada mamy dużo ściółki do ściółkowania tego terenu. Wykoszone i zwiezione w to miejsce siano z obszaru około hektara. Tam żółty słupek to będzie skrajna granica jadalnego lasu. Ten teren utrzymuje się zielony przez cały rok. Docelowo będzie łąką. Może jakieś soliterowe drzewa tutaj pozostaną tylko posadzone, żeby wydobyć ich pełną okazałość bez sąsiedztwa. Podczas tej wizyty zamówiliśmy geodetę do sprawdzenia wyznaczenia punktów granicznych i przesunęły nam się granice. To, co do tej pory było uprawiane jako ta część działki, jest do oddania. Tam jest palik żółty zabity na wprost. Dopiero na lewo od niego jest moja działka. Granica się przesunęła o ładne metry. pięć, sześć. Ale z drugiej strony zyskaliśmy w głąb, gdyż tu jeszcze trzy metry od tego pastucha jeszcze należą do, do działki. Według geodety powierzchnia się też zmieniła, nawet o dwadzieścia, nawet o dwadzieścia arów. Nie mamy jeszcze jednego punktu wyznaczonego, żeby to definitywnie stwierdzić. A zajmiemy się tym w przyszłości. Nie było teraz potrzeby, żeby tam w chaszcze się wbijać i osobny punkt dodatkowy znaczyć. Czeremcha oczywiście.
I przechodzimy za drug- na drugą stronę pasa drzew. Tutaj już na nowo zieleni się łączka. Stąd też nasz bardzo uprzejmy sąsiad zebrał nam i dostarczył siano, które było widać na pierwszej stronie. Wygrodzenie. I zmierzamy w stronę rokitników. U rokitników bez zmian. Dwie sztuki ciągle przy życiu. Jest jakaś wegetacja. Może z dwa razy dostały wodę tylko w swoim życiu, w tym miejscu. Ale jest ok. I tutaj są dzikie szparagi. Dwie mniejsze kępki. Cztery pędy. I tutaj też cztery pędy. Dostaną jakieś nawożenie na wiosnę i zobaczymy, co potrafią. Kiedyś przejdą w jakieś inne dedykowane miejsce. I jeszcze rzut oka na to pole. To pole żyją. Zapewne coraz mniej. Coraz trudniej je wypatrzyć. Już nie był plewiony ostatnio ten, ten odcinek. I tutaj gdzieś pomiędzy chwastami dają radę. Wilgoć jest. Co ciekawe, jest głębokie popołudnie, a ciągle jest tutaj rosa. Jak mróz wszystko zetnie, to będzie przegląd. I wtedy zeschnięte rzeczy się poczyści wokół drzewek. Kiedyś plewienie im zaszkodziło. Teraz zostawiam już do przyszłego sezonu. I jeszcze rzut oka na wygrodzenie. W wygrodzeniu bez większych zmian. Nic nie ucierpiało od gryzoni od czasu ostatniego przyjazdu. Czyli bilans strat ciągle trzy sztuki. Gryzoni oczywiście pełno. Tutaj tymczasowo woskownica pensylwańska. Cztery krzewy zimują. Na wiosnę trafią w lepsze miejsce. Kwietnik.
Fasola tyczna kwitnie. Późno się wzięła za robotę, nie zdąży. Tutaj w jakimś fioletowym zabarwieniu. Sorgo, proso, kukurydza. Fasola schnie. Powiązała trochę nasion. Aronia z poprzedniego sadzenia. Indygowiec się trzyma. Końcówki mu pozasychały, pozamierały. Ale to chyba już w transporcie. I jeszcze z nowości do gruntu trafiła spasówka, jabłoń, stara odmiana, okulizowana, odporna, wytrzymała. Zobaczymy, jak będzie sobie dawać radę. A tutaj jest jeden z dwóch łubinów jadalnych, który dopiero teraz wziął się za robotę, plus kwiaki odpuściły, tego nie zadusiły. Większość tu zadusiły. I jest nawet w środku kilka strąków, które pewnie zdo- zdążą dojrzeć, gdyż zapowiada się długa, ciepła jesień. I w końcu doczekałem się pierwszego słonecznika, który zakwitł. A przypominam, mamy połowę września. To by było na tyle. Dzięki, hej.